Tak dziwnego w sumie, kurwa.
Yeah. Całe moje życie to jest trap, trap. Ty tego nie kumasz, bo to pojebana sprawa. Smród się za mną ciągnie, powoli życie układam. To na drugim miejscu, bo rodzina jest zbyt ważna. Całe moje życie to jest trap, trap. Ty tego nie kumasz, bo to pojebana sprawa. Smród się za mną ciągnie, powoli życie układam. To na drugim miejscu, bo rodzina jest zbyt ważna. Yeah. Całe moje życie to jest trap, trap. Jak zacząłem to robić, otworzyłem nowy świat. Wszystkie swoje te blizny zawinąłem w stary bandaż. Fałszywi się co śmieją, lecz to oni palą frana. Tu ktoś coś do mnie mówi, ale nie wie, o czym gada. Ja przeżyłem za dużo, a się ciągle kurwa staram, by w bliskiej przyszłości brali przykład ze mnie bracia. Pojebane te czasy, nie chcę już tam wracać, nie. Zajawa na muzykę siadła mi w chuj bardzo ciężko. Zacząłem to robić jeszcze jako głupie dziecko. Dużo zrozumiałem, wiem, że w życiu nie jest lekko. Ty też to zrozumiesz, gdy zobaczysz, gdzie jest piekło. Całe moje życie to jest trap, trap. Jak zacząłem robić, to pojebana sprawa. Smród się za mną ciągnie, powoli życie układam. To na drugim miejscu, bo rodzina jest zbyt ważna. Całe moje życie to jest trap, trap. Ty tego nie kumasz, bo to pojebana sprawa. Smród się za mną ciągnie, powoli życie układam. To na drugim miejscu, bo rodzina jest zbyt ważna. Yeah. Całe moje życie to jest trap, trap. Ty tego nie kumasz, bo to pojebana sprawa. Smród się za mną ciągnie, powoli życie układam. To na drugim miejscu, bo rodzina jest zbyt ważna. Yeah.